Dzień dobry w sobotę. Cudowna scena z Mateuszem i z wielkim oburzeniem sprawiedliwych i wierzących, że Jezus spotyka się z grzesznikami, że do nich idzie, z nimi jada. Mateusz jest w oczach Żydów grzesznikiem, dlatego że jest celnikiem, jest kolaborantem z okupantem, pobiera podatki, jest nieczysty, bo współpracuje z Rzymianami. Wszystko, co najgorsze, jest w jego osobie zawarte. I do tej osoby Jezus idzie w gościnę. Idzie do jego domu, je z nim posiłek, rozmawia z nim, a potem na końcu go powołuje do swojego grona. Zobaczcie, jak to jest inne od tego, co bardzo często możemy zobaczyć w Kościele, nie tylko współczesnym, ale przez całe dwadzieścia wieków, gdzie bardzo często my, ludzie Kościoła, czy to świeccy, czy duchowni, stajemy w opozycji do grzeszników. To znaczy właśnie wyłapujemy sobie takich Mateuszów, którzy kolaborują z, z nieprzyjaciółmi, którzy są nieczyści według naszych kryteriów, którzy są po prostu grzesznikami i stajemy w opozycji. Potrafimy nawet, jak pokazała historia ostatniego tygodnia, wykrzykiwać wobec nich obraźliwe hasła, potrafimy o nich mówić najgorsze rzeczy, potrafimy niszczyć ich dzieła, potrafimy mówić o nich rzeczy, które naprawdę są okropne i dajemy sobie na to prawo tylko dlatego, że my mamy takie przekonanie, że jesteśmy lepsi od tamtych. Ubieramy to oczywiście w taką pseudopokorę właśnie naszej pokory, że my też jesteśmy grzesznikami, no ale oczywiście nasze y, zachowanie wobec nich pokazuje, ale lepszymi grzesznikami. Y, myślę, że w każdym pokoleniu i każdego dnia Kościół musi odrabiać lekcję tego, jak mamy z grzesznikami być. I zobaczcie, to z pozycji Jezusa jest w ogóle radykalne, dlatego że Jezus jest bez grzechu. Jezus jako bez grzechu idzie do grzesznika do domu. To tym bardziej my, którzy uczestniczymy w tym samym dramacie grzechu, bo nikt z nas nie jest bez grzechu, nie możemy się wywyższać. Jeszcze raz mówię, nie mówię o poziomie naszych deklaracji. Bo w naszych deklaracjach to my wszystko potrafimy powiedzieć, ale chodzi mi o to, jak się realnie zachowujemy wobec tych, którzy są naszymi grze- dłużnikami, są grzesznikami, są tymi, którzy czynią y, zło. Y, Jasne, że z tego wynika, że chrześcijaństwo nie jest dla wszystkich. I oczywiście, że najłatwiej jest wziąć znowu internet, jakiś portal społecznościowy i napisać na tym portalu, że ten oto, nie wiem, polityk, ten oto człowiek, ten oto mężczyzna czy kobieta mają takie i takie grzechy, bardzo ciężkie, poważne na sumieniu. W związku z tym lepiej, żeby ich w kościele nie było, lepiej byłoby dla Ewangelii, gdyby ich nie było. Yy, tylko że co? Że my będziemy tam sami, będziemy się celebrować w naszej pseudo-świętości? Yy, naprawdę yy, nawrócenie nie polega na tym, że ja uznaję swój grzech i wskakuję na ławkę lepszych, tylko nawrócenie polega na tym, że ja uznaję swój grzech i uznaję to, że skoro ja jestem grzesznikiem i inni grzesznicy są obok mnie, to my wszyscy potrzebujemy Jezusa jako Zbawiciela. Ale nie na moich warunkach. Znaczy to, to Jezus jest Bogiem w tym całym, w tej całej opowieści, a nie ja. Nie ja jestem wyznacznikiem ko, ko, nie wiem, miejsca przy Jezusie. Chyba za dużo naopowiadaliśmy się kawałów o świętym Piotrze, który stoi przed bramą niebieską z tymi kluczami jak w jakiejś mitologii i wpuszcza kogo tam uzna za słuszne. To nie Piotr zbawia, zbawia Jezus Chrystus przez swoją śmierć, mękę, mękę, śmierć i zmartwychwstanie, przez całe swoje życie od wcielenia jest naszym Zbawicielem, a nie ja. No na miły Bóg. Coś nam się wszystkim w tych główkach y, pomyliło bardzo, kiedy próbujemy y, startować z pozycji kogoś, kto rozdziela miejsca, kogoś, kto mówi o tym, że ktoś jest bardziej godny lub mniej godny. Znaczy to nasze wykluczanie nieustannie tych, którzy są w naszych kryteriach gorszymi grzesznikami, jest jakąś dziecinadą, jest śmieszne, jest y, daleko od Ewangelii. To są jakieś manowce, to jest jakiś ciemny las, w którym y, próbujemy sobie zbudować swój własny kościółek. Y, To, że my się bardzo zradykalizujemy, to, że my pokażemy, jak my jesteśmy bardzo konserwatywni, jak bardzo jesteśmy przywiązani do tradycji, to naprawdę nie zmienia nic w tym, że dalej jesteśmy grzesznikami. A skoro dalej jesteśmy grzesznikami, to choćbyśmy nie wiem, jakie ubrania na siebie włożyli, to dalej jesteśmy grzesznikami, którzy potrzebują zbawienia, tak jak i ci, którzy tych ubranek nie zakładają. Wcielenie, czyli przyjście na świat Syna Bożego, naprawdę nie sprawiło, że świat został podzielony jeszcze bardziej na sacrum i profanum. Wcielenie sprawiło, że wszystko, co wcześniej nazywano profanum, zostało uświęcone przez obecność Syna Bożego.
I dopóki w tych naszych główkach religijnych tego nie przyjmiemy, że wszystko jest uświęcone Jego świętością, nie naszą, tylko Jezusową, no to cały czas będziemy tropić tylko i wyłącznie nieprzyjaciół, oczywiście wyimaginowanych, bo, bo jak wiecie, mnie to bardzo śmieszy zawsze, jak tylko że to się też już stało w języku polityki, ale jak ci wszyscy apostołowie sprawiedliwości, świętości, sacrum w tym internecie tam wyłapują tych różnych grzeszników, tych różnych przeciwników, to chcę się śmiać, bo oni, zresztą mówię, jak w świecie polityce, polityki, zresztą to jest bardzo ludzkie, jakoś tak nie są krytyczni wobec swoich ziomków. Nie są krytyczni wobec tych, którzy razem z nimi ubierają te wszystkie fatałaszki, myślą podobnie, mówią podobne hasła. Tam są bardzo, przynajmniej udają, że nie widzą. I to, to wiecie, to, to, to właśnie pokazuje, jaka to jest hipokryzja. I o to właśnie chodzi, że nawrócenie polega na tym, że ja naprawdę poważnie uważam, że cały świat jest święty obecnością Boga. Ale to nie jest taka świętość właśnie z cyklu sacrum profanum. To znaczy, że zrobimy sobie taką enklawę, w której będą piękne, katedralne, gotyckie wnętrza, piękna muzyka organowa i tysiąc pięknych fatałaszków, które nałożymy na siebie. To nie o taką świętość chodzi kompletnie w chrześcijaństwie. W chrześcijaństwie chodzi właśnie o wyjście z takiego myślenia do zobaczenia, że Jezus Chrystus, ten, który się objawił jako człowiek drugiemu człowiekowi, czyli każdemu i każdej z nas, jest obecny w każdej cząstce materii na tym świecie. Że ten świat cały przeniknięty jest Jego obecnością, Jego świętością, że ten świat cały potrzebuje i, jak mówi Paweł, jęczy w bólach, czekając na zbawienie. I myślę sobie, że dopóki tego nie będziemy odkrywać, no to będziemy ze sobą walczyć, będziemy jeździć na pielgrzymki z kibolami, będziemy mówić, że ktoś jest wrogiem ojczyzny, że ktoś jest wrogiem naszych, nie wiem, dzieci, młodzieży. Będziemy robić dziwne rzeczy, które wydają się, tak jak ta pani, która zerwała to serduszko naszemu krasnalowi, bo, bo jej się zapewne wydaje, że ona walczy o prawdę, walczy ze złem pod tytułem Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy, bo przecież właśnie przed chwilą y, się modliła i w związku z tym z informacji, które usłyszała, no to teraz musi powalczyć o prawdę. A gdybyśmy tak spróbowali koło siebie żyć, spróbowali koło siebie koegzystować, szanowali swoją różną wrażliwość. Gdybyśmy tak próbowali zobaczyć, że skoro wszyscy potrzebujemy tego samego Jezusa do tego, żeby być zbawionymi, no to wszyscy jedziemy na jednym wózku, bez względu na to, czy jesteśmy czarni, biali, żółci, czy jesteśmy z takiej czy innej religii. Absolutnie teraz uwaga, żeby było jasne, nie zrównuję religii, że są takie same, tylko mówię, że ludzie są z różnych religii i zanim się spotkamy w tym samym myśleniu pod tytułem Jezus, to my naprawdę jesteśmy bardzo różni. I zresztą, kiedy spotykamy Jezusa, to też jesteśmy bardzo różni. Skoro dzisiaj patrzymy na powołanie apostoła, no to warto zobaczyć choćby tylko tę, tę dwunastkę, jak oni są różni, z różnych wrażliwości religijnych, politycznych, jak bardzo różnie przeżywają obecność Pana Boga w swoim życiu. To naprawdę nie jest nic złego, że my się różnimy. Nic złego. Złe jest to, że z tych różnic czynimy oręż przeciwko drugiemu człowiekowi. Że z tych różnic próbujemy stanąć w pozycji kogoś lepszego od tamtych. I to jest problem, bo wtedy się zaczyna wojna, bo wtedy się zaczyna walka. Myli nam się bardzo chrześcijaństwo, religijność w chrześcijaństwie z kampanią polityczną, gdzie przypisujemy jedni drugim łatki polityczne tylko dlatego, że inaczej też religijnie myślimy. Znaczy chrześcijaństwo jest czymś, co ma nas łączyć, a nie być jeszcze jednym argumentem w naszej politycznej walce i naparzance jedni na drugich. No niestety tak jest. Ja wiem, że yy, yy, kilkunastoma minutami gadania nie zmienię świata. Absolutnie tego nie chcę robić. Bardziej jak gadam do was i, i, i do tego okienka, to, to, to porządkuję sobie myśli i do siebie gadam i bardziej jesteście, to takie wyznanie teraz będzie, bardziej jesteście świadkami jakiegoś porządkowania moich myśli, ale tak jest, tak jest w moim sercu, tak jest w moim myśleniu. Jestem do tego głęboko przekonany, że nie jest chrześcijaństwem, kiedy dzielimy w imię Boga jednych i drugich. Nie jest chrześcijaństwem, kiedy zaciskamy pieśń, pięść i mylimy politykę z religią. Nie jest chrześcijaństwem, jeśli to, co kiedyś było hasłem politycznym w bardzo konkretnym kontekście, próbujemy przenieść do totalnie innego kontekstu i jeszcze w to mieszać naszą wiarę. To to jest jakaś aberracja. My się cofamy. My przestajemy wyznawać Jezusa. Jezus jest tylko i wyłącznie jeszcze jednym sztandarem wokół innych sztandarów, które tam wywieszamy. Znaczy, wiecie, ja jestem człowiekiem ćwiczeń duchowych i w ćwiczeniach duchowych jest jeden sztandar, to znaczy sztandar krzyża Jezusa Chrystusa, a nie wiele sztandarów, a On jest jednym z wielu. Znaczy, tego się nie da pogodzić, po prostu się nie da. I yy, To jest wybór. To znaczy, jak chcę, żeby było w mojej głowie i w sercu? Czy chcę być jak Jezus i iść do grzeszników, przynajmniej mentalnie, łamać te granice i po prostu z nimi być i mieć nadzieję, że to moje bycie z nimi jakoś będzie zmieniało ich myślenie i będzie ich zapraszało do Jezusa? Czy chcę być jak ci, którzy stają naprzeciwko grzeszników i mówią, że dopóki się nie nawrócicie, to lepiej, żeby was tu nie było, bo nam psujecie statystyki, bo nam psujecie yy, obraz nas. Nie ma trzeciej drogi. Naprawdę nie ma trzeciej drogi. Są te dwie i, i to jest radykalność Ewangelii. To znaczy, że trzeba się opowiedzieć, czy idę za Jezusem, czy idę przeciwko Jezusowemu sposobowi. Tylko wtedy trudno się nazywać uczniem, skoro yy, nie robię tego, co mówi nauczyciel. Hmm? Dobrej soboty Wam życzę i bardzo dziękuję za Waszą dobroć i wsparcie. I widzimy się w niedzielę. Trzymajcie się.